Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i yy, lecimy dalej z misją yy, poboczno-fabularną.
Chyba robiła remont i Henry pożyczył sobie betoniarkę. Zawsze nieźle improwizował. Może są w domu. Sprawdź przez interkom.
No, coś tak myślę, że coś tu poszło nie tak.
No dobra, to szukajmy dalej.
Yy, ze względu, że mam podwójny skok, to sobie mogłem po prostu przeskoczyć przez ten, przez płocik. A mogę tak... Czekajcie. Nie mogę wyciągnąć broni nawet. Nie pozwala mi wyciągnąć żadnego rodzaju broni.
Odjebało ci, kurwa?
O, to brzmi znajomo.
Dobrze, że jesteś.
No nie!
Mamy mały problem.
Przyprowadziłeś wsparcie. Na wypadek, jakbyś zapomniał, po chuj to właściwie robisz.
Przysyła mnie Kerry w sprawie koncertu.
Jakiego koncertu? Kurwa, i czemu to on ze mną nie rozmawia?
Chodzi o reaktywację dla Kerry'ego, to niezręczna sytuacja.
Chodzi o reaktywację Samuraja na jeden wieczór.
I dlatego chciał zebrać całą drużynę. Słodkie, ale to nie przejdzie. Nie zagram z tym pojebem.
Deni.
Nie ma mowy. Albo on, albo ja.
Jak Denny się uprze, to koniec.
Jak wam idzie?
Chujowo. Deni chce mnie wykopać z koncertu. A przecież już się dogadaliśmy.
Kerry ci zapłaci, prawda? O to chodzi. Kurwa, jak dla mnie zajebiście. Bierzcie go sobie i wypierdalajcie z mojego domu!
Nie każ mi decydować.
Hmm. Chociaż wiedział, o co wam poszło, to powinna być twoja decyzja.
To powinna być twoja decyzja.
Wkurwia mnie, że Denny stawia nas pod ścianą i dyktuje warunki. Z drugiej strony Henry to pojeb, jak sam widzisz, nie można mu ufać.
A to mi pomogłeś.
Coś ty odjebał z tym basenem?
Coś ty odjebał z tym basenem. Przecież wiedziałeś, że Kerry chce, żeby Denny też z nami zagrała.
Chciałem oczyścić atmosferę.
Zajebiście.
Gdybym chociaż wiedział, o co wam poszło.
O basen?
A co, nie widzisz? Skurwiel zalał mi basen betonem.
No to chyba musiał mieć jakiś dobry powód.
Serio? Musiał?
Mm.
Będzie nam brakować jednej osoby.
To akurat nie jest problem. Mogę zaprosić jednorazowo jakiegoś kumpla z innego zespołu. Tylko to już nie będzie to samo.
To już nigdy nie będzie to samo, Kerry.
Hmm, hmm, hmm.
A Johnny nie powiedział, kogo chce.
To co teraz?
Nikt z nich nie zaznaczył, kogo chce.
No jak tam, Vi?
O, wolę grać z Henrym, wolę grać chyba z Denny. What the heck?
No, to jak robimy?
Denny? Denny, no dobra, Denny.
A jeśli musimy wybierać, zagrajmy z Denny.
Nie patrzę właśnie na stream, mi się wyświetla, że ten.
Kurwa, Kerry, serio? To przecież ona robi problemy, nie ja.
Słuchaj, załatwię ci.
Wiesz co, Kerry? Pierdol się. Dobrze, że Silverhand tego nie widzi.
Skończyłeś? To wynocha.
Mamy z nim jakąś misję.
No dobrze, a co z Nancy?
Jestem z nią w kontakcie. Da znać, jak wszystko załatwi. Widzimy się na koncercie.
Kurwa, muszę zadzwonić po kogoś, kto to posprząta.
Dobra, mamy z nią porozmawiać.
Okej, na razie nic więcej nie zrobimy.
Wszystko okej?
Trzeba poczekać, aż Nancy się odezwie.
Nie, sam widok tego sukinsyna mi przypomniał, jak bardzo jest nie okej. Ale nie przejmuj się. Do koncertu mi przejdzie.
Mhm, spoko.
Czyli to jednak jego wina.
jedenaście transmisji równoległych. Jezu, jak zwykle YouTube.
Wiedziała, że Henry'emu zależało na tym koncercie.
Dobra. Eee... Poczekaj jeden dzień na telefon od Nancy. Gdzie odjeżdżasz moim pięknym autkiem, złodzieju jeden, mendo skończona. Też se takie kupię. Eee, a my sobie przewiniemy czas o dwadzieścia cztery godzinki. dwadzieścia cztery godzinki. Przewinęliśmy. Okej, zabrakło godziny. Rozumiem. Zabrakło godziny, potwierdź. Poczekałem jeden dzień na telefon od Nancy. Hmm. Cały czas nie mamy telefonu od Nancy. Dobra. Na twoim miejscu też bym się załamał. Może nie wiem, przewijmy jakąś dziwną ilość godzin. Może przewijmy jeszcze inną ilość godzin. Nie wiem, przewijmy teraz po osiem, teraz po siedem i teraz jeszcze dwie godziny, trzy. Jest, dobra, załapało.
Cześć, udało mi się dopiąć wszystko z tym koncertem. Dziś wieczorem w Red Dirt.
Rozmawiałaś z Kerrym? Nie rozmyślił się?
Nie, wręcz przeciwnie. Strasznie się nakręcił. Nie widziałam go takiego od czasów Johnny'ego.
A co z Henrym? Nie dał się przekonać?
Nawet z nim nie gadałam. Głupi kutas. No nic, widzimy się wieczorem. O gitarę się nie martw, ja załatwiam sprzęt.
Okej. Mamy miejsce docelowe, udaj się wieczorem do baru. Mamy wszystko. Hmm? Widzicie, udało się nam załatwić reaktywację koncertu yy, Samuraja. Reaktywację grupy Silverhanda. Na jeszcze jeden koncert. Znaczy, Anonim, ja trochę poszedłem za twoim podpowiedzią, że, żeby wybrać Denny, a nie sądziłem, że ty zgadujesz. Ale tak, raczej i tak bym wybrał Denny.
Jestem na miejscu.
Co robić?
No cóż, trzeba czekać.
Pokaż, co tam masz w karcie.
Pokaż, co tam masz w karcie.
Co masz ciekawego? Nic. Totalnie, całkowicie nic. Yy, a, czekaj, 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 czekajcie, sekundka, sekundka. Nie, dobra, okej. Już myślałem, że coś mi się pokichało z brońmi. Yy, zaczekaj do wieczora. Ha! Na schodkach przed tym mam czekać do wieczora. Zajebiście. Myślałem, że przynajmniej w środku. Podżeram mandarynki. <laughs>
Hej, Vi.
Wi, mam tu coś dla ciebie.
Jakie stare baby. Dobra, ta wygląda dużo gorzej niż ta.
Nie wiem, czy się na tym znasz, ale kiedyś należała do Silverhanda.
Ło.
O kurwa. Nancy potrafi wszystko załatwić. Może szepnij jej słówko Mikoshi i będziemy ustawieni.
Mm.
To Deleuze Orfian. Pamiętasz to graffiti samuraja w Heywood, gdzie była kiedyś piekarnia?
Aha, dawno je zamalowali. Ale rzeczywiście Johnny miał tam Orfiana. Nieźle.
Skąd ją wytrzasnęłaś? Jest w idealnym stanie.
Wykupiłam z prywatnej kolekcji. Lubię, kiedy szczegóły się zgadzają.
Dziewczyna ma obsesję, ale w chuj to szanuję.
Uuu. Gdzie czujesz przez może teraz mi powiesz, o co poszło z Henrym?
Może teraz mi powiesz, o co poszło z Henrym.
Stara sprawa. Cały czas pakował się w jakieś gówno, a ja pomagałam mu się wygrzebać.
I w końcu miałaś dość brudzenia sobie rąk.
Skąd? W końcu udało mi się załatwić mu miejsce w dobrym zespole. Henry przestał ćpać, ogarnął się, szło mu świetnie, więc kopnął mnie w dupę.
Mhm.
I co było dalej?
I co było dalej?
Lubisz takie dramy? Olał mnie i przez miesiąc balował z nowymi kumplami. A potem go wywalili, bo znowu zaczął swoje. Zaczepił mnie na ulicy, kompletnie złachany. Nawet zemdlał, żeby było bardziej dramatycznie.
I co zrobiłaś?
Zostawiłam go tam, a potem postarałam się, żeby więcej mnie nie znalazł.
Okej. Dzięki, że zajęłaś się organizacją koncertu.
Dzięki, że zajęłaś się organizacją koncertu.
Proszę cię. Kerry nie trafiłby sobie palcem do tyłka bez mojej pomocy.
Silverhand był pewnie taki sam.
Gorszy. Kerry przynajmniej nie przeszkadza i robi, co mu się każe.
<laughs> A Johnny stoi i takie what the fuck?
Gdzie Kerry?
Czemu wy o mnie tak gadacie?
Zaraz powinien być. Mówił mi, że jesteś naprawdę dobry. Mam nadzieję, że to prawda, bo nie mieliśmy ani jednej próby razem.
Lepiej...
Martw się raczej tym, kto zagra zamiast Henry'ego.
Kerry namówił Drosina z Cutthroat, żeby do nas dołączył. Mhm. Jego znam, widziałam go na scenie.
I co, dobry jest?
Jest w porządku, ale bez cudów. To ty jesteś tu niewiadomą.
Czas wziąć pigułę, tylko jakoś dyskretnie.
Przestań.
Na wypadek, gdybym zaczął żygać krwią?
Nie ma co robić widowiska. To wieczór Kerry'ego.
Nancy chyba dalej nie wierzy, że jestem w stanie z nimi zagrać.
No i ma rację. Gotowy?
Nie, no coś ty.
Baw się dobrze.
Nie zebrałem, tam był jakiś datapad. Mm. Datapady trzeba zbierać. Znaczy, przepraszam, to nie są datapady, to są drzazgi. Ale w większości gier się to nazywa datapad. Pewnie teraz jak przejdziemy do kolejnej gry, to zamiast nazywać rzeczy datapadami, będę nazywał je drzazgami. Chociaż to jest ciekawe wytłumaczenie drzazga. Wkładasz sobie ją do łba.
No to jazda.
Czemu jak jestem za Silverhanda, jestem łysy?
Jesteś. To Drosin. Z Cutthroat.
Hej, jestem wielkim fanem Samuraja, a ty? Mam wszystkie płyty i nigdy bym nie...
Uspokój się, on jest tutaj tak samo z przypadku jak i ty. Chcesz gadać z gwiazdą, uderzaj do mnie. Przestań się trząść. O, jestem tak samo spękany jak on.
<laughs> Widownia cię stresuje?
Widownia cię stresuje, czy ja?
Pierdol się.
Ja też tęskniłem.
I kobiety nic, nic nie powiedzą, że my się tak dobrze z nim dogadujemy?
Dobra, zaczynamy.
Nikt nie zareaguje na to w żaden sposób? Dobra, pooglądajmy sobie koncert. Ej, no ja myślałem, że będziemy oglądać koncert, a tutaj trzeba coś klikać. W sumie tak, żeby tamtego pana w różowym nie było widać. Replay, widzicie? Tu ten typek i ten typek. Tak, tacy sami. Ha! Redzi, zjebaliście. Ten typek jest identyczny jak ten.
A Nancy tam przy tych klawiszach. <laughs> Wow.
Kurwa, jakie to jest pojebane.
Co konkretnie?
Tak strasznie się napinałem tym koncertem. Jakbym miał przeskoczyć samego siebie, ciebie i chuj wie co udowodnić. No w sumie, wiesz, po prostu dobrze się bawiłem.
I zajebiście, i o to chodziło, Kerry.
I tyle.
To, że przegrani zawsze mówią, że chodziło tylko o dobrą zabawę.
Przegrani zawsze mówią, że chodziło tylko o dobrą zabawę.
<laughs>
Myślisz, że dalej jesteś ode mnie lepszy?
Pewnie. Ale może to ci trochę pomoże.
Jesteś pewny?
Przecież bez ciebie nie będę grać, to nie to samo.
Widzę, co tu zrobiłeś. Ja zamierzam jeszcze pograć.
Chcesz posłuchać nowej Johnny? Uff. Już go nie ma, tak?
Nie ma. Ale dalej cię słyszy.
Dzięki, ale nie zamierzam się bawić w wirujący stolik i słuchać wiadomości z zaświatów.
<laughs> Eee.
W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostał.
Weź. O, nie musiałeś.
O, nie musiałeś.
Próbowałem zastrzelić z tej spluwy Johnny'ego, kiedy włamał mi się do domu.
Czyli w zasadzie to mnie próbowałeś wtedy zastrzelić.
No.
Tak, a wcześniej... No zresztą nieważne. No dobra. Czuję się, jakbym przespał z pięćdziesiąt lat.
Tak, Sabina, miałem.
Czas się zabrać do roboty. Trzymaj się, Vi. Odezwę się do ciebie.
No i co, było tak strasznie? Szkoda, że Kerry już poszedł.
Mm, wyglądało na to, że Keremu bardzo się śpieszyło.
Wyglądało na to, że bardzo mu się śpieszyło.
No, pewnie układał w biegu nowe piosenki.
A nie o to ci chodziło? Żeby poczuł się lepiej?
Lepiej, ale nie aż tak dobrze.
Johnny już nigdy mnie nie opuszcza i nie dam rady bez ciebie.
Trochę tego by nie zaszkodziło.
Jak coś, to pytaj Sabina, o co tam chcesz. Jeżeli nie masz jeszcze ostatnich życzeń.
Mam nadzieję, że nie masz już więcej ostatnich życzeń.
Nie, teraz rób co uważasz.
Muszę się dogadać z Hanako. I to szybko.
Okej, twoja decyzja.
Nie.
Chodźmy.
Nie, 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 nie. Dogadywaliśmy się z Hanako, to jest chujowa opcja.
Co to znaczy, kurwa? Nigdy nie słyszałem nic podobnego.
I raczej już nie usłyszysz.
Okej, dobra. Mm, odcinek tutaj kończymy. Poznaliśmy całą historię Silverhanda, jeśli chodzi o, o Cyberpunka chyba. Natomiast no ja sobie będę kontynuował streama, coś może sobie jeszcze porobimy. Dzisiaj, bo już się zbliża dwudziesta, ale odcinków więcej dzisiaj już nie będę nagrywał, także mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli się wam podobało, możecie stawić łapkę w górę, napisać komentarz, czy co tam chcecie. No, to tyle z mojej strony. Na razie, bye. Cześć YouTubki. Czekajcie, jak to było? Niepolutki. Właśnie. Na razie niepolutki.